Witajcie, kochani. Kościół Świętej Anny, Krakowskie Przedmieście, nieopodal kolumny Zygmunta w Warszawie rozpoczyna się wiec. Już mieliśmy tutaj przykład prowokacji, gdzie starszy pan, który być może bardzo chętnie pośle syna, wnuka na wojnę, krzyczał putinowcu. Dzisiaj dotrze to do ludności Warszawy, ponieważ nie będzie to zasłonięte przez kordon ludzi. Widać, jak te worki już leżą. Truchło, które
Pismo Święto, tak, mam problem.
Na pamięć się nauczył.
Pismo Święte codziennie czytam. Ale nie prowokujemy, czy odezwać się można. Na przykład głupie pytania zadaję księdzu, który tutaj pokarmił. Chce się pomodlić.
Specjalnie.
A tu przyszedł kurczę i wali w bęben. On mówi jakiś kulturze. Taka kultura. W ich stronę.
Zaczynają się kontrowersje. Są tutaj przeciwnicy tego protestu przeciwko wojnie. Znowu w centralnym punkcie Warszawy worki imitujące Nasze dzieci, synów, mężów, ojców, braci, którzy właśnie w ten sposób mogą wrócić z nie naszej wojny. Witam jeszcze raz wszystkich. No widzę, że się zbieracie powolutku. My robimy taką malutką rozbiegóweczkę. Tak jak mówiłem, już pojawiają się awantury typu wyzywania nas od putinowców. Ale pamiętajcie, że my w tym konflikcie przybieramy jedno, jedno tylko prawdziwe i prawidłowe stanowisko, propolskie. Żeby naszych, żebyśmy naszych dzieci nie musieli w ten sposób witać, jak wrócą z tej wojny, którą spędza nas nierząd. Ostatnie elementy instalacji jeszcze są. Jest i Marcin, jest i Wojtek. Na razie jeszcze wszystko w przygotowaniach. Wojtku, na chwilkę dasz radę?
No więc tak, miasto wydało zgodę, ale miasto wydało polecenie policjantom, że nie możemy tu wjechać. Jakbyśmy byli pedałami, pederastami, przepraszam, i lesbijkami i mielibyśmy kolorowe, sześciokolorowe dupy, to oczywiście moglibyśmy tu wjechać nawet traktorem z urwanym tłumikiem. Więc prze-, musieliśmy przepchać wszystko ręcznie, samochody musiały być y, przepchane na parking, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Y, miasto nie mogło nam wydać niezgody, ale myślała, że myśleli ludzie w mieście, że my pękniemy, bo y, każdy z tych worków waży między czterdzieści a pięćdziesiąt kilogramów, więc mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście worków. Tu mamy sześćset kilo. Plus ta przyczepka, ona też nie jest lekka. Przepchaliśmy ją z Bednarskiej. Więc, więc pchanie pod Bednarską tej przyczepki to było wydarzenie naprawdę godne Wielkiego Postu. Jak pątnicy. I y, dlaczego tu przyszliśmy? Żeby zobaczyć ten wyraz głupoty w oczach Polaków i wyraz nienawiści w oczach polskojęzycznych. Już przyszli polskojęzyczni, ja wam pokażę, jakie mieli miny. Zobaczcie, takie mieli miny, takie, takie.
Więc te, nie, jeszcze nie krzyczeli.
Tak, i krzyczeli putinowcy, tak?
Tu krzyczała jakaś stara kurwa, krzyczała putinowcy.
Mhm.
Oni myślą, zasrańcy, że oni się wymkną spod tej tragedii, że nie stracą swoich domów, że nie będą płacić podatku katastralnego. To jest, jeśli tak dalej pójdzie, to jesteśmy na początku wojny domowej. Na początku wojny domowej, przy czym Polacy zachowają wstrzemięźliwość, prawdziwi Polacy, bo dostajemy bardzo dużo poparcia od prawdziwych Polaków. Miałem taką dyskusję z, z matką, bo chłopak chciał pomóc nam worki nosić. Matka się sprzeciwiła. Mówi, on ma czternaście lat. Ja mówię, no to za pięć lat idzie na wojnę. I ona się zrobiła blada. Ja mówię, nie słucha pani radia, telewizji? Nie wie pani, że y, Żełęski liczy na nasze mięso armatnie polskie? Nie słyszała pani, że miał być pobór pięciuset tysięcy Ukraińców, ale po rozmowie z Tuskiem wyszło, że już tylko trzystu. Skąd weźmie te dwieście tysięcy? Słuchajcie, usta tej kobiety zginęły, zaczęły drżeć. Doszło do babska, o czym mówimy. Mówię, oddasz swojego synka za banderowski chuj?
No, musimy zauważyć, że w tym momencie wyszło, że Ukraina swoich żołnierzy wysłała do Sudanu.
Tak. Mam nadzieję, mam nadzieję, że Suda, bracia Sudańczycy pokażą im yy, wrota, wrota do nieba.
A, na, a naszych żołnierzy chce. Drogę do domu. Drogę do domu.
Tak, tak.
E, mamy dzisiaj bardzo smutną sytuację związaną ze śmiercią Adama. Dwa słowa.
To wszystko, co tutaj jest, każda grafika, która jest na tej przyczepie, jest dziełem Adama, więc jakbyś obleciał, obtańcował, to jest, wyszło z naszej współpracy, wiesz, my potrafimy wszystko powiedzieć, ale ktoś musi usiąść i zrobić. Jakiś kowal, jakiś grafik, jakiś, jakiś rysownik albo malarz, tak, albo szewc. No i Adam yy, posłuchał, co my chcemy i nadał temu materię, tak? Dlatego mamy to, co mamy.
Zawsze z nami obecny.
A i muszę powiedzieć, te worki, te worki to jest pomysł Marcina Osadowskiego. Dochodziliśmy do tych worków przez trumny. Nie mogliśmy trumien tutaj postawić, bo trumna jest ograna i, i nikt się trumny już nie boi. Natomiast te worki wywołują strach. Te worki wywołują strach. Już się dowiedziałem, że jedna pani prokurator, nie wiem czy z Warszawy Śródmieście, czy z Warszawy Mokotowa, dostrzega w tych workach mowę nienawiści. Ja pierdolę. Ja po prostu nie mogę uwierzyć w to, co usłyszałem. Ona już przygotowuje, żeby usiąść na nas za mowę nienawiści. Więc ja mówię, pani prokurator, pójdzie pani na front. Na froncie są potrzebni prokuratorzy. Tam również są zbrodnie, tak zwane okopowe. Strzela się co bardziej wyrywnym oficerom w tył głowy. Nie słysza, nie czytała pani historii? Albo podoficerowie, którzy chcą się przysłużyć na medal i marnują ludzi, też zostają w okopie zakłuci sztyletem.
Prokuratorzy muszą chodzić po okopach. Nie ma tak lekko. Więc paniusiu, racz odpierdolić się od tych worków i od nas, bo my masz trzydzieści lat. Całe życie przed tobą. Dzięki nam jest szansa, że przeżyjesz je w pokoju, a nie w wojnie. Nie zbudujesz domu, nie kupisz mebli, bo będzie notoryczna wojna. Tak jak w Syrii. Od czternastego roku trwa wojna. dziesięć lat. Chcesz najlepszych dziesięć lat dla swojej cipki, która jeszcze staje jak psi ogonek i chce się ruchać? Chcesz poświęcić dla wojny? Przez dziesięć lat wiesz, ile możesz mieć cudownych orgazmów? Orgazmy są darem Boga dla kobiet. Nie słyszałaś o tym nigdy? My sobie z orgazmami bardzo ostrożnie, bo mamy, że tak powiem, zbiornik ograniczony, jak wykazuje medycyna. Ale wy, kobiety, możecie nieustannie być w ekstazie. Więc te dziesięć lat nie będzie chłopa, który ci będzie dawał ekstazę, bo pójdzie na front. A ja ci życzę nieustannych ekstaz przed pójściem do pracy i po przyjściu z pracy.
I sąsiada też wezmą na front.
Tak, i zostaną tylko starcy tacy jak ja.
I nie dadzą rady obrobić wszystkich cipek.
I ja, tak, ale wiesz, powiem tak, ja nie mogę pierdolić wymiaru sprawiedliwości, bo mam do niej szacunek.
No, <laughs> dokładnie.
To chyba jest jasne, prawda? Proszę wy, y, słowo pierdolić zamienić na słowo ruchać. O, na jedno wychodzi. Także Mirek, sfilmuj te worki.
Wszystkie grafiki Adama.
Byliście u Adama? Dzisiaj? Wczoraj?
Adam już nie żyje.
Nie no, wcześniej byli.
Ale myślałem, że teraz.
A gdzie on zmarł? W którym szpitalu? W którym szpitalu zmarł?
W Starogardzie podejrzewam, że został zabity.
Też tak podejrzewam.
Dostawał marychę, zaczął się, zaczął, zaczął się szarpać, wyrywać chciał do domu. Poszła Justyna i mówi, co mu podajecie tutaj, chcę wiedzieć, nie?
No.
Niech pani przeszkadza, rano się pani na obchodzie dowie.
Mogę? Aha. I się dowiedziała.
Nagrywasz?
Tak. No. Niestety poszło. Także pamiętajcie, kochani, w razie co, jeżeli zadarliście w jakikolwiek sposób z systemem, tym dziadowskim systemem, nie udawajcie się do szpitala. Bo was po prostu zabiją.
Zbyszek zaczyna rozdawać ulotki, żeby w końcu dotarło do ludzi, żeby sobie zabrali to do domu i spojrzeli na ten piękny plakat. Natomiast ten widok zostanie w oczach ludzi na zawsze. Jak reakcja warszawiaków? Słuchajcie, reakcja warszawiaków jest różna. Niektórzy ludzie przychodzą i faktycznie rusza to ich. Natomiast są też tacy, którzy wyzywają nas od putinowców i twierdzą, że zakłócamy święconki, które są w, znaczy jakieś tam modlitwy a propos święconek, które są w kościele naprzeciwko. Także generalnie naprawdę zdania są podzielone, aczkolwiek no za każdym takim komentarzem negatywnym e, zawsze mówię, żeby puścił swojego wnuka, syna, brata na wojnę ktoś i wtedy wróci w takim worku. Albo i nie wróci, zostanie tam w tej ziemi ukraińskiej pochowany. Pamiętajcie, że jeżeli ktokolwiek ma narrację przeciwko temu, co banderowska Ukraina nadaje w tym momencie, to jest ruską onucą. Przecież już dawno nie słyszałem takich właśnie tekstów. Zniknęła ta ruska onuca, a teraz to proputinowscy faszyści, jak to e, jakaś zjebana organizacja próbuje ludziom wmówić.
Musimy pamiętać, że wojna zaczęła się w dwa tysiące czternastym roku. I to banderowska Ukraina rozpoczęła ten konflikt. Rosja tylko weszła pomóc swoim obywatelom, którzy, którzy byli szlachtowani jak Polacy na Wołyniu. Zobaczcie, zainteresowanie ludzi jako takie. Ale przekaz, który te worki dają, to jest na pewno dużo większy niż ostatnio na demonstracji, gdzie no było nas dużo i było nas dużo. I te worki były, że tak powiem, niewidoczne dla ludzi, którzy przechodzili. Natomiast dzisiaj zobaczcie, jest to widoczne. Jest to widoczne i, i nikt nie jest w stanie już tego zasłonić. I każdy, kto przechodzi, no i nawet dobrze, że robi zdjęcia i później sobie to zdjęcie odtworzy. I w domu sobie spojrzy na to zdjęcie. W domu sobie spojrzy na to zdjęcie i pomyśli, jak zapukają do niego panowie i powiedzą: halo, jedziemy na front, bo Ukraińcy nie chcą walczyć, to wy Polacy musicie.
Kurwa, po same jaja. Chcą nas wepchnąć w wojnę, sprzeciwiamy się temu, żeby nas...
Docierają nowe kamratki.
Bardzo dobrze, to dziękujemy, miło nam. Chcą nas zepchać w wojnę, my nie puścimy polskich dzieci na wojnę. I sami też nie pójdziemy za nie naszą wojnę. Mamy hasło rząd na front. A, on mi z Izraela ucieknął.
Zobaczcie, ludzie robią zdjęcia, filmują, bardzo dobrze. Później powielą, odtworzą. A ten widok naprawdę robi duże wrażenie. Policjanci jeszcze uśmiechnięci. No jeszcze nie są w stanie wyobrazić sobie siebie w tych workach.
Zobaczcie, jest bardzo dobrze, bo przekaz idzie dalej. Będą filmy, będą zdjęcia krążyły po internecie. Ludzie cały czas myślą, że to nas nie dotyczy. Ale to jak najbardziej nas dotyczy. I ci rolnicy, którzy protestowali w Warszawie, którzy zostali tak spacyfikowani przez firmę ochroniarską rządu, to do nich pierwszych zapukają. Słuchajcie, na razie przygotowania do tego wszystkiego, a za około pół godziny, tak jak dostałem informację od Marcina i Wojtka, będzie oficjalne rozpoczęcie.
Co, Ludwiczek i Jaszczur? Że nas czekają? Nie! To margines.
Pójdziesz na wojnę do okopów? A, ale też dobre wyjście, no. Bo nie idzie na nie naszą wojnę. Ucieka za granicę. Będzie uciekał za granicę. A on myśli, że za granicą go wojna nie dosięgnie. Słyszeliście? Przejeżdżał jakiś koleś na e, rowerku i o, Ludwiczek i Jaszczur.
No.
No okej, niech będzie i Ludwiczek, i Jaszczur.
O, to oczywiście, tak.
Wiadomo, o kogo chodzi.
Tak.
Ale ja go zapytałem, czy pójdzie na wojnę. On nie, że spierdala na, za granicę.
To co powiedział? Super! Bardzo się cieszymy.
Bardzo dobrze.
Propo...
Tylko za którą granicę? Bo tam go też dorwie.
Do, Jeru... Do Jerozolimy zapro... proponujemy. Tam jest super.
O, tam, tam może ich nie ruszy, no.
Tak, poza tym pewnie, pewnie był stamtąd chłopak, tylko jeszcze nie zdążył odwiedzić ojczystych stron.
Może wiesz, może przełamie się w jakikolwiek sposób i będzie strzelał w Palestynie.
No.
Tam
Słuchaj, powiem ci tak. Y, y, po, dziewczyny, powiedziałem, powie, y, Polacy, Polacy liczą, że Matka Boska się wstawi za nami.
o tej wojnie nikt nie mówi, tylko cały czas napędzają ukraińską wojnę.
Ale Matka Boska się wstawi za nami wtedy, kiedy będzie widziała, że wstawiennictwo ma sens. Nic na siłę. Nic, nic na siłę, nic na siłę, prawda? Więc, więc patrzymy, to jest bardzo ciekawe doświadczenie.
Jak ludzie wypierają, wypierają wydarzenia. Bo potem wiesz, a rada. Yy, rozmawiałem z kilkoma ludźmi i rozmawiałem yy, yy, z oficerami z W K U. Ja jestem stary chłop, znam bardzo wielu ludzi, znam dowódców pułków, którzy byli dowódcami pułków, dowódców batalionów. I yy, słuchajcie Państwo, jeśli was wezwie W K U, to proszę przyjść z gotowym listem, że obronę ojczyzny na sercu zawsze i wszędzie, ale w Polsce. A na banderowską Ukrainę, pamiętajcie, ten zwrot, musi być, za, musi być zachowany ten zwrot. Na banderowską Ukrainę nigdy, bo to jest państwo nam wrogie. Bandera kazał wymordować wszystkich Polaków, a oni go biorą na pomniki? I wtedy W K U ma bardzo poważny problem, bo on już napisał, że nie i że woli iść do więzienia, niż by miał iść na banderowską Ukrainę. Nie bójcie się więzienia. Nie pójdziecie do więzienia.
Nie mają tylu miejsc.
Znajdą, znajdą takich idiotów, którzy pójdą na ochotnika, na, na banderowską Ukrainę. Wierzcie mi.
Podob, podobno będą hulajnogi dawać, wiesz?
Dajmy im szansę. Dla tych, ale wiesz dla kogo?
<laughs> Tylko że jak ktoś wróci bez nóg, to jak on na niej pojeździ?
Nie, no właśnie dla tych, nie. Właśnie o to chodzi. Hulajnogi są przewidziane dla tych, którzy nie mają jednej nogi.
Zostały im odszczepienia podobno.
Bo dla tych, którzy nie będą mieli dwóch nóg, to są rowery. Taki żart. I, i wtedy on powie, a jak ja będę na tym jeździł? Sprzedasz i przepijesz. To takie wschodnie, prawda? No.
Tak jest.
<laughs> No dobra. Montujemy.
Słuchajcie, widzimy się za mniej więcej pół godziny, ponieważ no w tym momencie no tak naprawdę pokazałem wam już wszystko, co tutaj się dzieje. Natomiast za pół godziny rozpocznie się ten wiec, mniej więcej za pół godziny, także obserwujcie i bądźcie, bądźcie czujni. Trzymajcie się.